A jeżeli chodzi o spalinowe lokomotywy, jest to najsilniejsza, jaka jeździ po, po polskich torach. cztery tysiące osiemset na haku ciągamy normalnie w pociągach. Przy takim, przy takim obciążeniu to ona gdzieś osiemset litrów na sto spala.
To jest czuwak?
To jest czuwak, tak. Tutaj się lamp, zapala lampka. Ja, jej, ja muszę go cały czas trzymać i co trzydzieści sekund go puścić, jak się zapali lampka i, i znowu złapać.
Aha. Coś, coś,
osiemset litrów na sto, tak?
Tak.
Aha, tak.
coś podobnego jak w tramwaju. Żeby pojechał, to też trzeba cały czas e, na czuwak trzymać.
Trzymać, tak? No, no.
A moc lokomotywy?
Proszę?
Moc lokomotywy.
No, mówię, najmocniejsze w Polsce.
A pojemność ile to będzie? cztery tysiące?